No, tutaj przeprowadziliśmy się do nowego obiektu przy ulicy Kwiatowej 10 z starego komisariatu policji mieszczącego się na ulicy Brackiej. No, warunki mamy tutaj nieporównywalnie lepsze.
To jest kwestia szatni, całego zaplecza socjalnego.
Całe zaplecze socjalne, bo posiadamy tutaj dwie kuchnie z pełnym wyposażeniem lodówki, zaplecze w postaci szatni, natrysków, toalety nowe, punkt przyjęć interesantów.
No właśnie, jak tą zmianę odczuje ten, kto przychodzi do Was po pomoc?
No przede wszystkim przychodzi do przyjaznego urzędu, to jest pewne. Nie spotykają go kraty, nieprzyjemny zapach i to, co przypominało zeszłą epokę. Mamy obiekt naprawdę z XXI wieku.
Te pokoje to są pokoje policjantów, tak?
To są toalety, tu są pokoje policjantów. No, akurat ten stary stolik to będzie do wyrzucenia, nie było wiadomo, czy go wziąć, czy nie.
Nowy obiekt to nowa jakość pracy policjantów i przede wszystkim nowa jakość obsługi mieszkańców tej strony naszego miasta. Również wszyscy zainteresowani, którzy muszą tutaj przyjechać z terenu gminy, łatwiej trafią, będą obsłużeni w bardziej komfortowych warunkach. To dla nas bardzo istotne. Wiadomo, że policjanci załatwiają każdego dnia wiele spraw, przyjmują około setki interesantów w tym właśnie obiekcie. Chcielibyśmy, aby wszystkie osoby, które muszą tutaj przyjechać, odwiedzają nas, były obsłużone w sposób profesjonalny i na europejskim poziomie.